Joseph Murphy w Potędze Podświadomości podał afirmację, jak przyciągnąć szczęście. Powtórz trzy razy poniższe afirmacje, aby twoja podświadomość zareagowała. Jestem stworzona do szczęścia. Moje życie płynie w harmonii i radości. Codziennie przyciągam dobre wydarzenia i pozytywnych ludzi. Moja podświadomość prowadzi mnie ku miłości, zdrowiu i obfitości. W moim sercu panuje spokój i wdzięczność. Szczęście jest moim naturalnym stanem. Powtórzmy razem. Jestem stworzona do szczęścia. Moje życie płynie w harmonii i radości. Szczęście jest moim naturalnym stanem. Jestem stworzona do szczęścia. Moje życie płynie w harmonii i radości. Szczęście jest moim naturalnym stanem. Jeśli ta afirmacja sprawiła, że poczułaś się lepiej, zostaw serduszko, a szczęście wróci do ciebie podwójnie.